Cześć, cześć. Witam Was z Costa de Caparica. Za chwilę pokażę Wam kilka ujęć z tego miejsca. Są tu naprawdę bardzo ładne plaże i jest tu dużo surferów, ale to za chwilę Wam pokażę. Zobaczcie, tak wyglądają tutaj plaże w grudniu. Tak to wygląda. Jak widzicie, bardzo dużo osób surfuje. A ja tutaj poczekam na zachód słońca, Wam pokażę, bo z tego co słyszałem, są tutaj najładniejsze zachody słońca w Europie. Także mam nadzieję, że uda mi się Wam nagrać i pokazać. Wow. Ale fala idzie. O, Holender. Podejdę na koniec tego cypelka. Jacyś wędkarze tam wędkują. Zobaczę, czy coś udało im się złowić. Żeby podejść tam do tych wędkarzy, musiałbym się przedrzeć przez te głazy. Wolę nie ryzykować, bo te fale tutaj są naprawdę takie, no nie wiadomo czego się spodziewać, bo czasami jest spokojnie, a czasami buchają dosyć mocno. Więc <laughs> nie chciałbym się wkąpać tutaj. Ale mam nadzieję, że będzie jeszcze jakaś okazja, żeby zobaczyć gdzieś indziej w innym miejscu. No jest tu bardzo ładnie.
Nie ukrywam, byłem też tutaj latem w tych miejscach, jak było ciepło. Dużo więcej było turystów. Plaże były oblegane. Teraz jest dużo spokojniej, ale jest równie pięknie jak było wcześniej latem. Jak przyjeżdżacie do Portugalii bez własnego środka transportu, musicie się liczyć z dużymi kosztami transportu tutejszego, miejskiego, aglomeracyjnego. Za jeden przejazd autobusem jest to 2 euro, 2,20, coś takiego. Ceny metra i innych tam pociągów bądź tramwajów to tak za bardzo nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, ale w przybliżeniu to również będzie między 2 a 3 euro. Ale jest jedna rzecz, która z ekonomicznego punktu widzenia bardzo pomaga w tym transporcie, zaraz ją pokażę. Jest to taka karta miejska, którą wykupujemy i ma ważność jednego miesiąca. Zdjęcie wyrabiane jest na miejscu. Tak wygląda ta karta. Doładowywuje się ją w wysokości 40 euro na miesiąc czasu. I ważność jest do ostatniego dnia danego miesiąca. Nieważne, czy wykupujemy ją w połowie miesiąca i płacimy 40 euro, to ważność i tak będzie do końca danego miesiąca. I tak, wyrobienie takiej karty kosztuje bodajże 10 euro. 10, 15, już nie jestem pewny. I wyrobienie jest jednorazowe, za które się płaci jednorazowo i dodatkowo te doładowania, które są w wysokości 40 euro i bez limitu możemy jeździć tramwajami, pociągami. Jest taki statek też, który przepływa między Almadą a Lizboną, to też wchodzi to w grę. To jest karta na całą aglomerację Almady. Możemy dojechać sobie do Setubala, do innych części. Cała aglomeracja Lizbony.
Ale jeżeli jesteśmy tutaj na krócej niż powiedzmy miesiąc i to się nam nie opłaca, to możemy również wykupić, tak jakby wpłacić tutaj 20 euro i płacąc w autobusach bądź pociągach będziemy płacili nie 2,20, tylko to będzie zniżka. Nie wiem, czy to będzie zniżka 40% czy 50%, ale będzie to wychodziło dużo taniej, bo ja na przykład jak tak na samym początku doładowałem, no to z 2,20 płaciłem euro 30 za przejazd i to automatycznie ściąga z konta, które jest na tej karcie. Muszę się jeszcze Wam pochwalić, co udało mi się zakupić tutaj w Portugalii. Działa też tutaj platforma sprzedażowa OLX. Tak jak w Polsce <clears throat> mamy OLX-a, to tutaj również w Portugalii jest OLX portugalski. I zaraz Wam pokażę, co udało mi się tutaj dorwać i w jakich cenach. Już Wam pokazuję, co mi się udało kupić tutaj w Portugalii na OLX-ie. Są to woblery Rapala Magnumy. Są to woblery 14-centymetrowe. Nie wiem, czy będzie widać. Chyba. O. Woblery 14-centymetrowe. <clears throat> Głęboko schodzące. Oraz woblery trochę mniejsze, 11-centymetrowe. Oraz woblery, dwa woblery większe, woblery 18-centymetrowe. I co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim, że to są woblery nowe, nigdy nie używane, pudełka są jeszcze zalakowane, nieotwierane, z cenami z tyłu 13 euro, 13, ten też 13, a ja kupiłem za sztukę za 5 euro. Wszystkie są jeszcze zamknięte. Ja otworzyłem jednego na próbę, żeby zobaczyć, czy... Tylko nawet nie wiem, który to teraz był. Czy to by był ten? Nie. Ten, tak. Otworzyłem na próbę, żeby sprawdzić, czy wszystko jest oryginalne. Tak, jest to oryginalny wobler Rapali.
Magnum. Także wędki jeszcze nie ma, ale przynęty już udało mi się kupić w dobrej cenie. Oby tylko nie zerwać. No i nie ma. Zaszło za oceanem. Chciałem wam pokazać tą japońską restaurację. Chciałem wejść do środka, coś zamówić, bo są dosyć dobre ceny tam. 12,90, 14,90 wieczorem, ale w chwili, w której tam byłem, była godzina 17:30, a otwierali ją dopiero od 18:30, więc musiałbym poczekać godzinę. Zrobiło się już trochę chłodno. No więc nie udało się wejść teraz. Może za kilka dni tutaj wrócę, to się uda. No dobra, pokażę wam jakieś inne rzeczy, ale polecam tą restaurację. Jak tutaj będziecie, już się tam jadłem. Byłem już tam 2 razy i tam jest tak jakby no szwedzki stół, że się zamawia, płaci się raz, a je się do oporu. Jest naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Także polecam, polecam, jak tu kiedyś będziecie.